W cyklu z archiwum T V K pokażemy Państwu bardzo ładny koncert, który odbył się w kinie Syrena w maju tego roku. To artystyczny projekt Deligo. Projekt Deligo powstał z inicjatywy wieluńskiego producenta muzycznego Pawła Deligo-Gogola. Debiutuje on na polskiej scenie muzycznej albumem On się nie zmieni, który ukaże się jeszcze tej jesieni. Wokalistką projektu jest Patrycja Błach, pochodząca ze Zdziechowic koło Praszki wokalistka ma na swoim koncie udział w takich programach jak All Together Now czy Szansa na sukces.
Twoja szafa się nie domyka, snujesz tezę ad personam. Może to jest łaciński zwyczaj, ty łacinę biegle znasz, a potem się dziwisz, że dobra nie widzisz, jak sam częstujesz tym, co w sobie masz. Ja będę niezłomna i nie dość pokorna, więc proszę nie oceniaj wzrokiem swym, swym, swym. A że na głowie blond tleniony, znaczy, że po mieszkaniu w dresie nie uwijam się, że sukienka ciut odkryta, znaczy, że po mieszkaniu w dresie nie uwijam się, że nie znaczy, że zakonnicą nigdy nie przywitam się i nie wiem, co jeszcze wymyślisz. Na głowie blond tleniony, znaczy, że po mieszkaniu w dresie nie uwijam się, że sukienka ciut odkryta, znaczy, że po mieszkaniu w dresie nie uwijam się, że sukienka ciut odkryta, znaczy, że po mieszkaniu w dresie nie uwijam się i nie wiem, co jeszcze wymyślisz. Możesz buty mi wyczyścić.